Cześć, z tej strony Adam, na co dzień prowadzę kanał Spuerad, kłaniam się wam nisko, witam was w 151.
Not even the Empire taught me how to do that.
odcinku naszej wspólnej przygody z grą LEGO Gwiezdne Wojny Saga Skywalkerów, naszej platynowej serii. Powoli wkraczamy w ostatni etap tej serii, bo zostało nam już naprawdę mało postaci do zebrania. Także liczę na szybki koniec. Mamy ostatnią misję na Kamino do zrobienia. I ta misja nazywa się Wojownicze Wełnolamandry Ninja i to jest kontynuacja Wełnolamandrzego wynalazku. Nagrodą będzie Barissa Offee. Wersja ewidentnie przed wojnami klonów. Chociaż w sumie może ona nie powinna być w ogóle w innej klasie? No nic, no w każdym razie zdobędziemy ją. Tutaj. Tu był pokój Jango, tak? O, nawet Barissa tu stoi. Swoją drogą, ciekawe. No dobra, dawno nie zdobyliśmy żadnego Jedi, więc porozmawiajmy z nią.
This place isn't safe anymore. Research into a new type of Woolamander clone soldier has gone awry. The subjects went berserk and have broken loose. This new type of clone is said to be extremely dangerous, which, of course, is why I've been sent to deal with it. If you can handle yourself, I wouldn't say no to some extra help. All right, I'll take point. Follow me, and be on your guard.
No to chyba będzie dosyć krótka misja. Mam nadzieję. Dawaj. O, musimy jeszcze ją eskortować. Nie może nam umrzeć. Barissa. O, proszę bardzo.
Help us!
Help!
Oh, would you look at that? These troopers actually have good accuracy. Suppose the experiment wasn't a total failure.
I don't mind ruffling a few feathers.
Przepraszam, Kaminoańczyku. Nie chciałem cię bić.
You know, if they weren't shooting at us, I'd be tempted to say they look cute in their little suits.
O, jeszcze jeden tutaj został. O, jeszcze tam drugi. Dobra. Trochę ich jest. To co, jeszcze trzecia fala? A nie, jeszcze nie koniec nawet tej. Pogramy chwilę jako Boba. No, tam już widzę następnych.
You're certainly tenacious. This is what Woolamander clones are like. Can you imagine a Woolamander Jedi?
No i co? Idziemy dalej. Do kolejnej fali.
Everyone, remain calm. We have this under control. Or will do shortly. What is that?
To jest miotacz ognia, moja droga.
I've seen everything. Still won't stop us.
Szybko poszło. Okej. Gdzie jest reszta? Tam. Coś jeszcze? Nie. Porozmawiaj z Barissą Offee. Koniec misji. Tylko jakbyś mogła... Właśnie.
That would appear to be the last of them. This facility is now secure. Until the next irresponsible experiment takes place. Hopefully next time they'll use something smaller. Like a scurrier or a porg. Could you imagine? <clears throat> I digress. Thank you for your assistance in this dangerous matter.
Nie ma problemu. Labirynt Rishi, zdobyliśmy trofeum, ukończ wszystkie wydarzenia na Kamino. Mamy całkowity postęp 70% w zdobywaniu trofeów i zdobyliśmy Barissę Offee, nową Jedi. Po wzięciu udziału w pierwszej bitwie o Geonosis, padawanka Jedi Barissa Offee była coraz bardziej i bardziej rozczarowana zakonem. Choć służyła pod dowództwem Luminary Unduli, w końcu zbłądziła i odwróciła się od Jedi, a nawet podjęła przeciwko nim drastyczne działania. No właśnie, to dlaczego ona jest w tej klasie?
Jedi use the Force only for defense. And for things we can't quite reach without getting up.
No właśnie, trochę słabo, że ona jest akurat w tej grupie. No ale... I nie mogę rozwalić tej barierki, co ciekawe. No ale trudno. Słuchajcie, skończyliśmy Kamino, ale ona fajnie skacze, jak Darth Sidious. No fajnie, fajnie. Podoba mi się. Słuchajcie. Skończyliśmy Kamino. Zostało nam, no, Tatooine i Geonosis. To są nasze następne cele. Wydaje mi się, że bardziej Geonosis. Chociaż czy ja wiem? Tatooine, Geonosis, Pasaana Naboo, Kar, Topau Deigoba, Mustafar, Crait, Bespin, Hoth. No, chyba wydaje mi się, że Tatooine będzie następne. Zwłaszcza, że na Geonosis chyba nie mamy żadnej misji. Więc zaraz się przekonamy o tym. Nie, no mamy. Ukończ przeminęło z gonkiem. Także no, na razie i tak jeszcze nie zrobimy Geonosis. No dobrze, nasze trzecie okrążenie po galaktyce na razie zbiera całkiem niezłe żniwo. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Jeśli tak było, no to wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją. A ja widzę się z wami w odcinku 152. Dziękuję wam bardzo za uwagę. To by było na tyle. Zwróćcie uwagę, jak ładna jest ta minifigurka, zwłaszcza z tyłu. Trzymajcie się i cześć.